Pierwsze pomidory prosto z krzaka w tym roku zaliczone. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Cześć wszystkim. No właśnie, pierwsze pomidorki są i wyglądają całkiem fajnie, całkiem dobrze. Nie ma tutaj żadnych chorób, nie widać żadnych plam. I co zrobić, żeby właśnie takie te pomidory były? Musimy cofnąć się o kilka tygodni wcześniej. Zastosowałem po prostu miedź, a właściwie to miedzian, preparat, który złożony jest z tego pierwiastka i choćby dlatego warto się mu przyjrzeć, bo tak jak mówię, miedzian jest stworzony z jednego pierwiastka, z miedzi w odpowiednim stężeniu. Nie jest to jakiś żaden skomplikowany, chemiczny preparat składający się z nie wiadomo czego. Także już chociażby dlatego, że on ma tak prosty skład, to warto mu się przyjrzeć. I warto mu się przyjrzeć między innymi dlatego, że ma odpowiednie właściwości, bo nikt chyba nie chciałby, żeby jego pomidory wyglądały właśnie tak jak tutaj. Tutaj mamy akurat różne formy, różne przypadki zarazy ziemniaka na pomidorze. No, strasznie to wygląda, nikt takich pomidorów by nie chciał i właśnie przed czymś takim chroni miedzian. Miedzian chroni też przed szeregiem innych chorób, nie tylko u pomidorów, bo też chroni jabłonie, grusze, brzoskwinie przed kędzierzawością liści, ogórki, między innymi przed mączniakiem rzekomym, winogrona też przed mączniakiem rzekomym, fasolkę szparagową, porzeczkę czarną i tak dalej, i tak dalej. I chroni między innymi właśnie przed mączniakiem rzekomym, przed parchem jabłonie, grusze, przed szarą pleśnią, przed zarazą ziemniaka, zwalcza też kędzierzawość liści brzoskwini, różnego rodzaju plamistości, rak bakteryjny, rdzę, także między innymi to, co tutaj widać na obrazkach. No i właśnie taki oprysk można wykonywać nawet kilka razy w sezonie, trzy cztery razy, oczywiście w odpowiednich proporcjach, tak jak to jest podane na ulotce i wtedy właśnie po pierwsze, jak już widzisz jakieś pierwsze objawy, to można zastosować taki preparat, ale też jeśli w ubiegłych latach na przykład na Twoich uprawach występowały takie choroby, to też warto już od początku sezonu tak naprawdę zabezpieczyć i działać prewencyjnie, wykonywać takie opryski. No i wtedy mamy poniekąd gwarancję, że nasze plony będą właśnie zdrowe. Ale Jakiś czas temu, a dosłownie kilka dni temu, usłyszałem od grupki ogrodników o takiej metodzie, którą oni stosowali jakiś czas temu i ona też jest związana z miedzią, a konkretnie stosują drucik miedziany, na przykład taki właśnie fragmencik dwa i pół do trzech centymetra i ten drucik umieszczają, przebijają nim łodygę pomidora od samego dołu, gdzieś powiedzmy pięć centymetrów od powierzchni ziemi i wszystko, co pomidor pobiera z gleby, wszystkie składniki pokarmowe, wodę, wszystko, co się w tym znajduje, przepływa przez ten fragment miedzi, przez ten kawałek miedzi. No i dzięki temu jest w pewien sposób to wszystko filtrowane i pomidor jest zdrowszy, czy cała roślina jest zdrowsza, są zdrowsze plony, a przynajmniej nie są zaatakowane przez choroby, tak? Jedyny problem, jaki ja tutaj widzę, to dawkowanie, tak? Nie wiem, czy taki kawałek dwa i pół centymetrowy nie zaszkodzi człowiekowi, czy zaszkodzi. Czytałem ostatnio na różnych grupach ogrodniczych, ludzie stosują to do dziś i wszystko, wszystko działa jak należy. Ja nie stosowałem, więc wolę użyć miedzianu, gdzie tutaj mam dokładne proporcje podane. A wracając jeszcze do tego kawałka miedzi, po takim całym sezonie ludzie mówią, że albo przynajmniej jest on ponadgryzany, tak, czyli widać, że ta woda czy pomidor pobrał sobie fragmenty tej miedzi i po prostu wchłonął, a niektórzy nawet mówią o tym, że cały taki drucik pomidor potrafił wchłonąć i po sezonie po prostu już nie było śladu po tym kawałku drucika. Pewnie to też zależy od tego, jaki był on duży, gruby i tak dalej, i tak dalej. No także tak to właśnie jest z tą miedzią. Na pewno warto stosować jako ochronę. A miedzian można też kupić w naszym sklepie internetowym dzień dobry ogród kropka p l. Link znajdziecie poniżej. I uwaga, miedzian występuje w dwóch odmianach. Jeśli ktoś by pytał, miedzian pięćdziesiąt W P to jest postać w proszku, sproszkowana. To jest najbardziej popularna wersja miedziana, ale też jest miedzian trzysta pięćdziesiąt S C i to jest postać płynna, tak? Także ten sam preparat tak naprawdę zwalcza te same choroby tak naprawdę, ale można go dostać w dwóch postaciach. Także też linki do obydwu preparatów znajdziecie poniżej w opisie do tego filmu. No i co? I tak naprawdę w tym wideo to tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobało i że Twoje pomidory też będą właśnie tak piękne, że w ogóle Twoje uprawy będą zdrowe, pyszne. Także jeśli Ci się podobało to wideo, zostaw proszę łapkę w górę. Jeśli chcesz być powiadamiany, powiadamiana o nowych nagraniach na tym kanale, zostaw subskrypcję, wtedy YouTube będzie wysyłał Ci takie wiadomości o nowych filmach. A ja dziękuję Ci za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Cześć!